Wodnik horoskop tygodniowy. Moje drogie wodniki, witam Was bardzo serdecznie. Tu Wasza wróżka Helena z horoskopem na tydzień od poniedziałku do niedzieli. Karty mam już dobrze potasowane i teraz po kolei będę je dla Was wyciągać, aby sprawdzić, jakie wskazówki przynoszą na najbliższe dni. Na zdrowie wyciągam dziesiątkę kielichów. Na relacje i miłość wyciągam królową mieczy. Na finanse wyciągam siódemkę denarów. Na pracę i sprawy zawodowe wyciągam magika. Na czas dla siebie wyciągam księżyc. Na rozwój osobisty wyciągam słońce. A kartą całego tygodnia jest świat. Dziesiątka kielichów w zdrowiu to bardzo pomyślna karta. Na obrazie widzimy rodzinę, która wznosi ręce w stronę tęczy z dziesięcioma kielichami. Symbolizuje to harmonię, szczęście i poczucie pełni. W sprawach zdrowotnych ta karta mówi, że możecie poczuć się stabilniej i spokojniej. Jeśli wcześniej były napięcia czy drobne problemy, teraz będzie szansa na odzyskanie równowagi. Dziesiątka kielichów przypomina też, że zdrowie to nie tylko ciało, ale i emocje. Bliskość z rodziną, rozmowy z przyjaciółmi, wspólne chwile przy stole – to wszystko działa na was wzmacniająco. Warto w tym tygodniu zadbać nie tylko o sen i dietę, ale też o dobre relacje, bo one są jak najlepsze lekarstwo. Jeżeli ktoś z was zmagał się z przemęczeniem, ta karta daje nadzieję na poprawę i na to, że poczujecie się silniejsze. Królowa Mieczy w relacjach i miłości pokazuje kobietę siedzącą na tronie z mieczem w dłoni, uniesionym ku górze. Symbolizuje ona szczerość, mądrość i jasne komunikowanie się. W związkach to znak, że potrzebne będą rozmowy proste i bez owijania w bawełnę. Może od dawna coś was uwiera, a teraz jest dobry moment, by to powiedzieć. Ta karta zachęca do szczerości, ale w ciepłej formie. Nie chodzi o kłótnie, tylko o klarowne wyrażanie tego, co ważne. Samotne wodniki mogą spotkać kogoś, kto będzie intrygujący intelektualnie. To raczej osoba, z którą można dużo rozmawiać, wymieniać się myślami, poznawać nawzajem światopoglądy. Królowa Mieczy przypomina, że w relacjach najważniejsza jest prawda, bo tylko na niej można budować coś trwałego. Siódemka denarów w finansach przedstawia człowieka, który opiera się na kiju i patrzy na rosnące rośliny z monetami.
To symbol pracy, cierpliwości i oczekiwania na owoce wysiłków. W sprawach pieniędzy ta karta oznacza, że musicie jeszcze trochę poczekać na pełne efekty. To, co robicie, już zaczyna przynosić rezultaty, ale wymaga systematyczności. To nie jest tydzień na szybkie zyski, ale raczej na spokojne planowanie i porządkowanie spraw finansowych. Warto zrobić listę wydatków, uporządkować rachunki i zastanowić się, co można odłożyć. Ta karta mówi też, że cierpliwość popłaca. Nawet jeśli dziś nie widzicie dużych zmian, one są już w drodze. Magik w pracy i sprawach zawodowych to bardzo mocna karta. Na obrazie widać postać stojącą przy stole, na którym leżą wszystkie cztery symbole: kielich, denar, miecz i buława. Magik ma uniesioną rękę, która wskazuje na niebo, a drugą wskazuje ziemię, co symbolizuje łączenie energii duchowej i materialnej. W pracy oznacza to, że macie wszystkie narzędzia potrzebne, żeby odnieść sukces. To tydzień, w którym możecie zacząć coś nowego, wykorzystać swoje talenty, pokazać się od najlepszej strony. Magik daje pewność siebie i zdolność przekonywania innych. To też znak, że jeśli macie pomysł, teraz jest czas, żeby go wdrożyć. Ta karta przypomina, że jesteście w stanie kierować sprawami zawodowymi. Wystarczy sięgnąć po swoje umiejętności i wykorzystać je odważnie. Księżyc jako karta czasu dla siebie jest tajemnicza i pełna symboliki. Na karcie widzimy dwie wieże, psa i wilka oraz krętą drogę oświetloną blaskiem księżyca. Symbolizuje to podświadomość, sny i intuicję. W tym tygodniu potrzebujecie chwili ciszy, żeby wsłuchać się w siebie. Może to być wieczór z muzyką, pisanie w dzienniku, spokojny spacer albo medytacja. Księżyc mówi, nie wszystko musi być jasne i oczywiste. Czasem warto zaufać wewnętrznemu głosowi. Dla wodników to także wskazówka, żeby nie ulegać złudzeniom i plotkom. Szukajcie prawdy w sobie, a nie w tym, co mówią inni. Słońce w rozwoju osobistym to jedna z najradośniejszych kart w całym tarocie. Na obrazie widać dziecko jadące na białym koniu, a nad nim świeci jasne słońce. Symbolizuje to szczerość, radość i sukces. W tym tygodniu poczujecie przypływ optymizmu i energii. To dobry moment, żeby rozwijać się w dziedzinach, które naprawdę sprawiają wam radość. Słońce pokazuje, że możecie być dumne z siebie, że idziecie dobrą drogą.
To też znak, że warto dzielić się swoją radością z innymi. Wasz uśmiech i pozytywne nastawienie mogą być inspiracją dla otoczenia. Świat jako karta całego tygodnia to wspaniały znak. Na obrazie widzimy postać otoczoną wieńcem, a w rogach czuwają cztery symbole: anioł, lew, byk i orzeł. To symbol całości i pełni. Świat oznacza zakończenie pewnego cyklu i poczucie satysfakcji. W tym tygodniu możecie dokończyć ważne sprawy, poczuć, że coś udało się domknąć i że wysiłki miały sens. To także karta harmonii. Możecie mieć poczucie, że różne elementy życia zaczynają układać się w spójną całość. Podsumowując, wodniki, czeka Was tydzień pełen równowagi i sukcesów. Zdrowie się poprawi, relacje będą szczere i klarowne, finanse wymagają cierpliwości, a w pracy możecie wykorzystać wszystkie swoje talenty. Znajdziecie czas na wsłuchanie się w siebie, a karta słońca doda Wam radości i optymizmu. Całość zamyka karta świata, która mówi o satysfakcji i harmonii. Afirmacja dla Was na ten tydzień brzmi: mam w sobie siłę i radość, a moje działania przynoszą dobre owoce. Powtarzajcie ją codziennie, a zobaczycie, że łatwiej będzie Wam zachować spokój i wiarę w siebie. Szczęśliwym dniem będzie niedziela. Kolorem tygodnia jest błękit. Warto mieć na sobie coś w tym odcieniu, choćby drobiazg. Talizmanem będzie medalion. Noście go przy sercu, aby przypominał Wam o wewnętrznym spokoju. Niech ten tydzień przyniesie Wam dużo uśmiechu i światła. A na kolejny horoskop zapraszam już za tydzień. Znów spotkamy się z kartami i zobaczymy, co pokażą.